Z okazji targów po raz drugi już bierzemy udział w pokazie warzenia piwa, który w tym roku ma miejsce na zasadzie warsztatu. Rok temu był to czysty pokaz z opowiadaniem, co my robimy. W tym roku zachęcamy, żeby goście sami śrutowali słód, sami zamieszali, sami nachmielili, po prostu żeby poczuli, że to nie jest straszne i że można to zrobić w domowym zaciszu.
E, Przygotowujemy zupę e, z groszku i z cukinii, e, hummus z groszku i awokado. E, Mamy również sałatkę, gofry bez jajek. E, To jest taka ciekawostka.
Warsztaty są dla wszystkich, warsztaty są otwarte, jak widać można wejść, spróbować, zdegustować tego, co robimy. Chodzi nam o to, żeby pokazać, że można żyć bez mięsa i odżywiać się w sposób troszeczkę inny.
E, tutaj robimy wspólnie z gorzowiakami przetwory, tak?
Ty się tam za bardzo nie zgrzewaj, zaraz jedziemy, nie?
Dostajecie od nas taką mazę, na przykład taka.
Robię dżemora, nie? Będzie taki dżemik, że nie...
I e, do małego garnuszka i wtedy sypiecie różne przyprawy, no na przykład imbir, goździki. E, doprawiacie albo na słodko, albo na słono. Wtedy dostajecie od nas słoiczek, a nam za słoiczek dajecie przepis. I tak powstanie książka kucharska z przepisami gorzowian.